Zaraz jeszcze chciałem do rekorda właśnie wejść. Pan pamięta historię rekorda? On w siedemdziesiątym piątym już chyba zaczął być tam projektowany, czy szóstym.
Gdzieś w siedemdziesiątym szóstym. Ten rekord to taki był, to był, on tak był, jakby
To też jest ciekawe, bo ja mam taką swoją teorię na ten temat, zaraz się skonfrontujemy.
nie, to znaczy rekord się zaczął właściwie od, od tych kombajnów amerykańskich.
No to właśnie o to, o, tak właśnie myślałem. Bo tam zastosowali wszystko to, co było.
Bo Amerykanie, Amerykanie właśnie to, co Amerykanie tam chcieli, większy zbiornik, yy, yy, nagarniacz z centralną rurą i tak dalej, ten sześcioelement, to Amerykanie to zażądali, ten sześć, nie pięć tych yy, jakby yy, nagarniaczy, tych yy, belek z palcami, tylko sześcio.
To była moja teoria, którą chciałbym z panem, no, skonfrontować. No, no belek tych przesłek tych, no.
To co z Ameryki, z Ameryki się wzięło to. Tak samo ta jedna rura centralna, zamiast tej cienkiej, takiego z tymi obciągami, to, to jedna rura, to był, to był, to było to wszystko ze, ze Stanów.
No takich, no. O, to, to jest bardzo ciekawe właśnie.